Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi Adek. Znajdujemy się w firmie handlowej Agropol Zakrzewo. Za mną jest ciągnik McCormick X pięć kropka trzydzieści pięć, który w dzisiejszym materiale dla Państwa omówię. Serdecznie zapraszam na prezentację szczegółową właśnie tego ciągnika.
Hey, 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 love to hold you in my arms. Hey, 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 let me feel you. Fine as I could be, since I know that you're only playing with me, I just fly so free. Every time you getting closer to me. They say you're coming, they say you want me. You make me happy, everyone is saying that. You say I'm naughty, they say I'm funny. You wanna hold me close 'cause you want me. Hey, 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 love to hold you in my arms. Hey, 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 let me feel you.
Pamiętajcie również o tym, aby zostawić łapeczkę pod filmem, jeśli Wam się spodoba, napisać komentarz oraz zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi materiałami, z moją twórczością. Także lecimy z prezentacją McCormicka. Szanowni Państwo, ciągnik McCormick X pięć kropka trzydzieści pięć jest stukonnym ciągnikiem z silnikiem Deutz A G o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra. Ten model jest najmniejszy z serii X pięć.
i ma właśnie moc, tak jak wspomniałem, stu koni mechanicznych. Następny model serii jest to X pięć kropka czterdzieści pięć, który ma moc silnika sto siedem koni mechanicznych. No i największy X pięć kropka pięćdziesiąt pięć, który ma moc stu trzynastu koni mechanicznych. Moi drodzy, ciągnik znajdujący się za mną został wyposażony w balast przedni. dziesięć obciążników walizkowych po trzydzieści sześć kilogramów, co nam daje trzysta sześćdziesiąt kilogramów balastu z przodu. Można ten ciągnik wyposażyć w przedni tuz o dźwigu dwa tysiące dwieście kilogramów oraz fabrycznie zamówić do niego balast trzystukilowy. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie życzy, możemy zaproponować większy balast. Ciągnik McCormick X pięć kropka trzydzieści pięć przy zamówieniu do naszej tutaj firmy Agropol Zakrzewo został już dość bogato wyposażony. Z przodu mamy skrętne błotniki, oponki marki B K T, pełne felgi. Z przodu rozmiar kół trzysta osiemdziesiąt na siedemdziesiąt dwudziestoczterocalowe radialne. Z tyłu mamy czterysta osiemdziesiąt na siedemdziesiąt trzydzieści cztery cale radialne. Szanowni Państwo, znajdujemy się z tyłu ciągnika McCormick X pięć. E, co tutaj by można było powiedzieć o tym podnośniku? Jest to podnośnik kategorii drugiej o udźwigu cztery tysiące pięćset kilogramów wraz wspoma-, ze wspomagającymi siłownikami samoczyszczącymi. E, ciągnik wyposażony już w trzy sekcje hydrauliki oznaczone kolorystycznie. W tym przypadku mamy bez ociekaczy. Wydatek pompy hydraulicznej sześćdziesiąt dwa litry na układ obsługi maszyn. trzydzieści osiem litrów w tym ciągniku jest przeznaczone na układ kierowniczy, czyli mamy hydraulikę sześćdziesiąt dwa plus trzydzieści osiem litrów. Ciągnik, szanowni Państwo, wyposażony w instalację hamulców przyczep jednoobwodowa oraz nowego typu dwuobwodowa. Tuż obok znajduje się siedmiopinowe gniazdko elektryczne. Tutaj A B S, Gniazdo z tyłu. Za tym mamy zbiorniczek do płynu spryskiwaczy. Ciągnik, szanowni Państwo, wyposażony w górny zaczep transportowy zsuwany góra-dół. Jest to zwykły zaczep, nieautomatyczny. Na dole mamy już fabrycznie zamontowany standardowo Piton Fix oraz belkę transportową wzdłużną. Z tyłu na błotnikach, szanowni Państwo, mamy dwa zespolone guziki do obsługi tylnego podnośnika, góra, dół. Bardzo przydatne podczas zaczepiania sprzętu oraz guziki do załączania, rozłączania wałka odbioru mocy. W tym ciągniku, już wspomnę, wałek odbioru mocy ma dwie prędkości, pięćset czterdzieści oraz pięćset czterdzieści E. Zależny i niezależny. No więc, szanowni Państwo, nie pozostało mi nic innego jak wsiąść do ciągnika i omówić miejsce operatora. Zanim jeszcze wejdziemy, wspomnę, że zbiornik na olej napędowy w tym traktorze pomieści sto dwadzieścia litrów i jest wykorzystywany tylko olej napędowy. W tym ciągniku jeszcze nie mamy AdBlue, ponieważ silnik jest jeszcze na normie spalin Stage cztery. Następne McCormicki serii X pięć już będą w normie emisji spalin Stage pięć i będą wykorzystywać stety, niestety AdBlue. Wsiadamy więc do kabiny ciągnika McCormick X pięć kropka trzydzieści pięć. Adek za sterami McCormicka, proszę Państwa. Dobrze, więc przenosimy kamerę do kabiny i rozpoczynamy prezentację szczegółową miejsca operatora. No więc tak, moi drodzy, znajdujemy się w kabinie ciągnika. Na co tutaj warto zwrócić uwagę? Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach. Tak właśnie się to wszystko odbywa. Za pomocą pokrętła przysuwamy, wysuwamy kierownicę, a odchylanie odbywa się za pomocą wciśnięcia dźwigni znajdującą, znajdującej się pomiędzy pedałem sprzęgła i pedałami hamulca. Także w ten sposób to się odbywa.
Mamy tutaj nowoczesne zegary, deskę rozdzielczą, identyczną jak w Zetorach, ale z nieco y, tam małymi różnicami. To jak właśnie uruchomimy, to wskaźniki, wszystko jest takie same. Tutaj ten panel, y, ten monitorek y, nie jest w kolorze, jest czarno-biały. Ale najważniejsze, najpotrzebniejsze funkcje spełnia i pokazuje. Także jak najbardziej na plus. Tutaj już mamy ujęcie z prawego panelu obsługi ciągnika, na którym znajduje się dźwignia do zmiany biegów. Cztery biegi główne, półbieg pod obciążeniem oraz z przodu tutaj znajduje się guzik do zmiany biegu bez użycia sprzęgła nożnego. Tuż pod nim dźwignia regulacji gazu, gaz ręczny. No i tutaj obok mamy trzy dźwignie do obsługi trzech sekcji hydrauliki oznaczone kolorystycznie. Zielona, niebieska, czarna. Z blokadą. Tutaj mamy blokadę. Nie wiem, jak tutaj wyostrzę, elegancko wyostrzę. Blokadę. Każda para ma funkcję pływającą. Wspomnę, moi drodzy, jeszcze raz, hydraulika zewnętrzna o wydatku sześćdziesięciu dwóch litrów na minutę. Tuż obok znajduje się panel E H R. Podnoszenie, nie, tutaj mamy opuszczanie, podnoszenie, blokada, stop, chwilowe pogłębianie sprzętu, regulacja głębokości za pomocą tego oto właśnie dużego pokrętła. Jak widzicie, podnośnik jest oznaczony kolorem niebieskim w tym ciągniku. Tuż obok podnośnika, obsługi podnośnika znajdują się guziki. Oczywiście kolor pomarańczowy odpowiada za obsługę przekładni.
Pamięć obrotów silnika, dyferencjał, blokada dyferencjału, którą kasujemy za pomocą, e, wyłączamy za pomocą pedału hamulca. Tak załączamy, pedałem hamulca wyłączamy. Obok załączanie przedniego napędu. No i czarny guzik odpowiada za wyłączenie dźwięku, wyłączenie czujnika w fotelu operatora, który odpowiada nam za wałek odbioru mocy. Także możemy wyjść z ciągnika i mieć włączony wałek odbioru mocy. Tuż nad guzikami od obsługi przekładni i wałka odbioru mocy znajdują się pozostałe pokrętła do obsługi tylnego podnośnika. Po środku mamy amortyzację. Tutaj mamy tą wersję Hitchtronic, tak jak w Zetorze. Tutaj maksymalne podnoszenie odpowiada ta trzecia, te trzecie pokrętło. No i tutaj ostatnie, tutaj po środku pokrętło odpowiada za prędkość opuszczania tylnego podnośnika. Tuż obok, moi drodzy, jest pokrętło odpowiadające za agresywność rewersu elektrohydraulicznego w tym traktorze. Tutaj na maksa bardzo gwałtownie oraz minimalnie, bardzo delikatnie. Obok oczywiście zapalniczka się znajduje. No i tutaj mamy grzybek do włączania, wyłączania wałka odbioru mocy. Na dole przy prawej nodze, po prawej stronie siedzenia znajduje się dźwignia do zmiany biegów. Tutaj mamy trzy prędkości: zając, żółw oraz ludzik. Poniżej znajduje się schowek, taka popielniczka. Również tutaj obok mamy schowek, gdzie możemy sobie schować klucze, kule, a w ciągnikach z mechanicznym podnośnikiem mamy dźwignię do obsługi tylnego podnośnika w tym miejscu.
Jesteśmy teraz po lewej stronie operatora, po której znajduje się dźwignia do zmiany prędkości wałka odbioru mocy z pięćset czterdzieści na pięćset czterdzieści ekonomiczna oraz poniżej tutaj mamy dźwignię hamulca ręcznego. Po lewej stronie operatora na podsufitce znajduje się panel do ogrzewania oraz klimatyzacji manualnej, która jest w standardzie wyposażenia tego ciągnika. Ciągnik fabrycznie jest już wyposażony w instalację radiową. Wystarczy dokupić do niego radio i możemy słuchać muzyki swoich ulubionych utworów i wykonawców. Tak właśnie prezentuje się prawa strona podsufitki. Miejsce na radio, lampeczka do prawego panelu obsługi traktora oraz drugi głośnik. Ciągnik, jak widzicie, moi drodzy, jest wyposażony w liczne nawiewy oraz szyberdach, który z pewnością ułatwi nam pracę z ładowaczem, do których oczywiście ten ciągnik jest przystosowany. Także świetnie to wygląda, świetnie to się prezentuje. Stacyjka w tym traktorze znajduje się po prawej stronie kierownicy. Tuż nad nią włącznik zespolony do obsługi kierunkowskazów, trąbki oraz załączania świateł. Po lewej stronie kierownicy mamy manetkę do zmiany kierunku jazdy, czyli rewers elektrohydrauliczny oraz włączniki do świateł roboczych, koguta światła ostrzegawczego oraz świateł awaryjnych. Tutaj po lewej stronie przy lewych drzwiach, jak wchodzimy do kabiny, mamy włącznik, wyłącznik prądu, tak zwany hebel. Znajduje się on w środku kabiny. Moim zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie, jeżeli chcemy wyłączyć prąd po e, pracy, pracach polowych. Moim zdaniem nie zapomnimy o tym. Gaz nożny w wygodnym miejscu, e, poprowadzony od strony siedzenia, pedały hamulca nożnego oraz tutaj mamy pedał sprzęgła. Z racji, że kabina jest czterosłupkowa, co sprawia, że widoczność z tego ciągnika jest rewelacyjna. Wielką zaletą, moim zdaniem, jest otwierana przednia szyba. Tak to zawsze sobie w ciągnikach z sześciosłupkową kabiną możemy otwierać szyby boczne. W McCormicku mamy otwierane szyby przednie. Moim zdaniem jest to zaleta, także na pewno wielu z użytkowników to doceni. Jeszcze wspomnę o najważniejszym, bo zapomniałem. Ciągnik wyposażony jest w skrzynię dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz do tyłu i jest to jedna z ośmiu opcji przekładni w tym traktorze. Skrzynię mamy od najprostszej dwanaście na dwanaście mechanicznej po najbogatszą skrzynię Xtra Shift, która ma z biegiem pełzającym czterdzieści osiem biegów do przodu oraz szesnaście do tyłu. Skrzynia Xtra Shift bez biegu pełzającego ma trzydzieści sześć biegi do przodu oraz dwanaście biegów do tyłu. Różni się tym, że mamy w tej skrzyni dokładnie o jeden półbieg więcej, czyli nie mamy jednego guzika do zmiany plus, minus, e, półbiegu pod obciążeniem, tylko mamy guzik plus i minus, który nam dodaje dwa półbiegi do góry i dwa półbiegi nam ujmuje. Także tak właśnie się prezentują skrzynie w tym traktorze. Jeżeli <laughs> no, nie mam ciągnika, nie jestem w stanie więcej powiedzieć o innych opcjach. Ciągnik możemy zamówić najprostszy mechaniczny lub jeszcze bogatszą wersję od prezentowanej dzisiaj. No dobrze, to póki mam jeszcze baterię w kamerze, zaprezentuję Wam pracę tylnego podnośnika. Klikamy guzik do góry i podnosimy osprzęt. Teraz jest maksymalna prędkość podnoszenia oraz opuszczania. Wiadomo, z maszyną zamontowaną na tylnym tuzie wszystko by się odbywało nieco szybciej.
Stop. No i lecimy z podnoszeniem. Zaraz troszkę też tutaj obniżę tą prędkość. Teraz będzie wolniej opuszczać. No i teraz na szybkich szybko podnosi. Teraz zwolniłem w ogóle opuszczanie. Przyspieszyłem. No wszystko odbywa się tak, jak powinno. No to moi drodzy Państwo, przejedziemy się troszeczkę teraz ciągnikiem McCormick X pięć. Nie mam tutaj za dużo pola do manewru, więc tylko tutaj między maszynami troszeczkę pojeździmy. Adrian w kabinie McCormicka. Zmieniamy kierunek jazdy do tyłu. No, powiem Państwu szczerze, że ciągnik na mnie wywarł bardzo pozytywne wrażenie. Czterosłupkowa kabina, bardzo komfortowa, regulowana kierownica w dwóch płaszczyznach z bardzo czytelnym, e, panelem zegaru, deską rozdzielczą, półbiegi, skrętne błotniki mamy w tym traktorze, tak jak wspominałem. No, ciągnik warty uwagi, marka bardzo niedoceniona przez polskiego rolnika. Naprawdę, moim zdaniem, szanowni Państwo, powinniście zainteresować się i zaryzykować zakup takiego ciągnika. Agropol Zakrzewo, w którym właśnie jesteśmy, w którym prezentuję ten ciągnik, jest od wielu lat czołowym dealerem marki Zetor, marki McCormick, jest doświadczony w serwisowaniu i obsłudze klientów. Także serdecznie zapraszam Państwa, aby skontaktować się z działem sprzedaży maszyn rolniczych i ciągników w Agropolu i zapytać o ofertę, na ten oraz na inne ciągniki z oferty tej włosko-amerykańskiej marki, bo jak wiecie, McCormick jest marką mar- amerykańską kupioną przez koncern Argo Tractors, do którego również należy Val, Padana oraz Landini. Także mam nadzieję, że ktoś z Was wpadnie do nas, zadzwoni i zapyta się o ten ciągnik oraz inne, bo oferta McCormicka jest bardzo bogata. Mamy ciągniki małe, sadownicze oraz ciągniki użytkowe, rolnicze od serii X cztery po serię X osiem od gdzieś około siedemdziesięciu do trzystu dziesięciu koni mamy ciągniki rolnicze, proszę Państwa. Tutaj mamy jedną z mniejszych serii. Rozstaw tego traktora mamy dwa metry trzydzieści pięć i pół centymetra. No dobrze, moi drodzy, prezentacja ciągnika McCormick X pięć kropka trzydzieści pięć właśnie dobiegła końca. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie jej do końca. Zachęcam, abyście zostawili łapkę w górę dla mnie na zachętę, napisali jakiś ciekawy komentarz, zadawali pytania w komentarzach. Jeśli nie wyczerpałem, e, wszystkiego do końca w tym ciągniku, wszystkie poda-, potrzebne numery kontaktowe do firmy handlowej Agropol Zakrzewo oczywiście znajdziecie w opisie oraz na końcu filmu. Dziękuję, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się gorąco, na razie, cześć!